Dzisiaj Wam opowiem, jak koleżankę z wyprawy prawie pobił mnich. Sytuacja była co najmniej dziwna. Po prostu na trekkingu dziennym, idąc dolinkami, są różne takie miejsca do siedzenia, ławek czy czegoś podobnego nie ma, zazwyczaj jakaś kupka kamieni, żeby się coś nie osypywało na drogę i to jest maks. Ale są takie konstrukcje, e, które się nazywają stupy. Jest kwadratowa podstawa, jakieś schodki, taka kula, z reguły na tym oczy Buddy narysowane albo coś innego, flagi porozwieszane. Całkiem ładnie to wygląda. I koleżanka po prostu na tym usiadła. To jak się okazuje jest wielkim faux pas i tego się nie powinno robić. I najpierw ten mnich wziął kamień i ją wrzucił, po czym coś tam zaczął jej po swojemu tłumaczyć i no trochę się to zrobiło takie nieprzyjemne, coś tam odpuścił, ale nauczcie się z tej sytuacji, na stupach się nie siada, tych mnichów za często też się nie spotka, ale bardzo sobie tego nie życzę.